Panie profesorze, wśród projektów, które są obecnie w Sejmie, będą procedowane w tym tygodniu, dotyczące możliwości poszerzania możliwości dokonywania aborcji, są projekty z tak zwaną przesłanką społeczną, czyli takie tak zwane aborcje na żądanie. Jak w świetle wyroku Trybunału Konstytucyjnego z 1997 roku ocenia pan zgodność takich pomysłów z konstytucją?
No to już właśnie tamten wyrok, w którym brałem udział, w wydaniu którego brałem udział, właśnie stwierdzał, że taka przesłanka jest niezgodna z konstytucją.
Czyli tak naprawdę te projekty warto by było już dzisiaj wyrzucić do kosza.
Stwierdzam, że one są niezgodne z konstytucją. Takie rozwiązanie przyjmujące aborcję na żądanie.
W świetle tak zwanego kompromisu aborcyjnego, który obowiązywał od 1993 roku i w projektach Trzeciej Drogi są pomysły, aby powrócić do tego kompromisu. I tam mamy możliwość dokonywania aborcji z powodu ciężkich, nieodwracalnych wad płodu czy rozwijającego się człowieka. I teraz spójrzmy na statystyki. Aborcje dokonywane z tego tytułu to ponad 400 aborcji było z powodu zespołu Downa. Pan profesor wypowiedział się, że dokonywanie aborcji z powodu podejrzenia zespołu Downa nie jest zgodne z konstytucją. To jak tutaj rozwinąć ten problem prawny?
Uważam, że stosowanie tego przepisu do sytuacji, w której człowiek jest zdolny do samodzielnego życia poza organizmem matki i do egzystencji w społeczeństwie, to nie jest przesłanka, nie jest powód do dokonania aborcji. Moim zdaniem nie jest to w takim razie powód zgodny z konstytucją. Ten przepis jest moim zdaniem za szeroko interpretowany.
Jeszcze chciałabym pana profesora zapytać o również zgodność z konstytucją, czy w ogóle sens przeprowadzenia referendum w sprawie prawa do życia, czy w sprawie tak zwanego prawa do aborcji.
Moim zdaniem referendum nie jest tutaj dobrym rozwiązaniem, bo tu nie chodzi o... Niestety ono będzie ujęte jako głosowanie nad normą moralną, a normy moralne nie podlegają głosowaniu.
No ale referendum ma doprowadzić do orzeczenia jakichś norm prawnych. To jak w świetle prawnym pan oceni takie referendum?
To takie referendum byłoby wiążące dla... Wynik takiego referendum byłby wiążący dla prezydenta. Prezydent by nie mógł zawetować ustawy.
Ale czy mamy możliwość w ogóle przeprowadzania referendum w kwestii tak bardzo podstawowych praw, jakim jest prawo do życia? Czy to jest zgodne z konstytucją?
Trudno mi było odpowiedzieć na pytanie, czy to jest zgodne z konstytucją. Natomiast z punktu widzenia istoty prawa, sensu prawa, nie powinna się rozstrzygać norm światopoglądowych.